Dzielnica zachodnia jest zapomniana i potrzebuje atrakcji. Takie stwierdzenie często padało z ust mieszkańców tej części miasta. Dlatego już jakiś czas temu przedstawiono przygotowaną koncepcję architektoniczno-urbanistyczną dotyczącą przebudowy ulicy Klonowej. Po konsultacjach z mieszkańcami dzielnicy udało się wypracować wspólne stanowisko i teraz inwestycja jest coraz bliżej.
Projektujemy już tak naprawdę całą inwestycję. Konsultacje, o których pani redaktor wspomniała, to był początek bo kilku rozmów, które odbyły się z mieszkańcami i ustalony został ostateczny zakres tego projektu, czyli ostateczny zakres przebudowy ulicy Klonowej. Zgodnie z oczekiwaniami mieszkańców ulica Klonowa tak jakby w tym projekcie jest podzielona na dwie części. Pierwsza jest taką typowo użytkową drogą przejezdną z chodnikami, z parkingami, urządzonymi oczywiście, bo w tej chwili nie ma na ulicy Klonowej żadnych chodników i są już oczywiście miejsca urządzone, ale tu będziemy mieli to zrobione już profesjonalnie, zgodnie z przepisami.
W drugim odcinku od skrzyżowania ulicy Klonowej z Wczasową zaplanowano promenadę wraz ze ścieżką rowerową i rolkostradą.
Rolkostrada razem ze ścieżką rowerową biegnącą równolegle do ulicy Klonowej będzie stworzyła pewną pętlę, a na trasie jej przejazdu znajdą się takie miejsca odpoczynku urządzone, znajdzie się toaleta publiczna, poidełka, miejsca do wypoczynku, a to wszystko w towarzystwie przepięknej zieleni, którą również w ramach tego projektu tworzymy i będziemy chcieli, żeby to miejsce przypominało tą promenadę, którą mamy po części wschodniej.
Na ten moment nie ma w planach wprowadzenia w tym miejscu części gastronomicznej i handlowej.
Ulica Klonowa na tym drugim odcinku jest dosyć wąską drogą, więc mamy tam zmieścić właśnie tą rolkostradę. Chcielibyśmy zachować drzewostan, czyli ona będzie meandrowała tak naprawdę w tej części, gdzie tylko na trasie się pojawią drzewa. W tej drugiej, w jednym miejscu jest taki plac, ale bardziej przeznaczony na taką część komunikacyjną, więc trudno mi powiedzieć, jeśli to będzie możliwe, nie zamykamy nigdy drogi do tego, żeby była prowadzona działalność na terenie naszego miasta, ale oczywiście w sposób taki, który będzie umożliwiał to prowadzenie, czyli że będą media doprowadzone, po prostu żeby to było ucywilizowane. Na ten moment takich miejsc nie mamy. Mamy natomiast właśnie takie miejsca odpoczynku, ławki i to wszystko, co jest potrzebne wtedy, kiedy chcemy skorzystać z dobrodziejstwa tego pięknego terenu naszego miasta.